Aby powstać na wołanie Polski, Polski niepodległej i suwerennej, musimy pamiętać też o modlitwie. Ta modlitwa gromadziła nas dziś od wczesnych godzin rannych, gromadzi również i teraz w godzinie apelu jasnogórskiego. Są z nami bohaterscy kapłani, którzy byli z nami zawsze, wtedy kiedy czuwaliśmy przy krzyżu pamięci, wtedy kiedy modliliśmy się w pierwszych godzinach, kiedy ta tragiczna wiadomość dotarła. Jest wśród nas legendarny kapelan Solidarności, ksiądz Stanisław Małkowski. Jest ojciec Jerzy Garda. Jest ksiądz Konrad Zawiślak, który dwa lata temu był w Katyniu. Bardzo prosimy wielebnych księży, którzy co miesiąc są z nami, aby w tej godzinie, godzinie apelu jasnogórskiego, modlitwą za Polskę i modlitwą za tych wszystkich, którzy oddali życie w służbie Rzeczpospolitej, zjednoczyli się razem z nami.
Nie zabliźniły się rany zadane Polakom i Polsce dwa lata temu. Również nie zabliźniły się rany zadane Jezusowi Chrystusowi. Rany bolesne Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego przemieniły się jednak z chwilą zmartwychwstania w rany chwalebne. Jeżeli nasze zranienia, nasze rany, nasz ból odnosimy do Chrystusa, do zwycięstwa, które dokonało się na krzyżu, wówczas rany bolesne mogą w swoim czasie, zgodnie z wolą Bożą, przemienić się w rany chwalebne. I z tego nieszczęścia, które wydarzyło się dwa lata temu w postaci zbrodni smoleńskiej, może wyrosnąć nowa Polska, wskrzeszona. Polska, która byłaby rzeczywistym królestwem Jezusa Chrystusa i Matki Najświętszej, Ponieważ minęła godzina apelu jasnogórskiego, odmówimy: Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. O wieczny pokój dla ofiar zbrodni drugiego Katynia, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Ponieważ nasze zmaganie ma wymiar duchowy, bronimy Polski nie tylko przed złoczyńcami, których widać, ale również przed złymi, których nie widać, a którzy są. Odmówmy prosty egzorcyzm. Najpierw do Matki Najświętszej, później do świętego Michała Archanioła. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana, pokornie Cię prosimy, rozkaż hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, strąciły do piekła. Amen. Święty Michale Archaniele, pomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Niech go Bóg pogromić raczy, pokornie o to prosimy, a Ty, książę wojskich zastępów, szatana i inne duchy złe na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Trwa modlitwa tutaj przy krzyżu pamięci, prawdy i nadziei. Modlitwa, która rozpoczęła się dwa lata temu, nie wygasła. Wierzymy w moc modlitwy, zwycięską moc włączoną w modlitwę samego Jezusa Chrystusa, Jego ofiarę, Matki Najświętszej, aniołów i świętych. I tych, którzy odeszli w tak bolesny sposób stąd, z doczesności do wiecznego domu Ojca, do tej Ojczyzny, do której wszyscy zdążamy, pielgrzymujemy. Szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Bóg zapłać! Bóg zapłać!
Udzielę, udzielę błogosławieństwa. Błogosławieństwa, którego udziela nam wszystkim Pan Jezus. Pan z wami. I z duchem Twoim. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was, pozostanie z wami na zawsze, napełni wasze serca pokojem i radością Chrystusa, aż do zwycięstwa. Tak nam dopomóż Bóg.
Amen. Dopomóż Bóg.